Jest z nami Mateusz Grochal, gracz drużyny Salva. Cześć, Mateusz.
Witam.
Mateusz, zacznę tak nieprzyjemnie. To widmo spadku coraz bardziej sięga waszego wzroku.
Zobaczymy, no, mamy nadzieję, że jeszcze coś poprawimy. No. Mecz z Oliprom całkiem niezły, mecz z Płaszowem moim zdaniem zdobyliśmy w nim punkt, a był najsłabszy nasz chyba mecz. No, oprócz dzisiejszego chyba, bo dzisiaj chyba też wszystko wpadało, co dawali strzał.
A czego brakuje w tym sezonie?
No przede wszystkim kontuzja, no. Myśleliśmy, że nie potrzebujemy się wzmacniać, bo jest nas dużo i martwiliśmy się, że po prostu nikt nie pogra, a to się nagle okazuje, tak jak dzisiaj była sytuacja, że dzisiaj rano jeszcze było nas w ogóle piątka, więc tak naprawdę były na szybko zbierane jeszcze trzy osoby, żeby w ogóle skład był. No. Trzy osoby grają z kontuzjami, jeszcze dzisiaj też kolejne dwie osoby poleciały na kontuzję, no to i...
Ten korespondencyjny pojedynek z AKS-em, która liga mocniejsza, B1 czy B2 po tych 6 tygodniach?
Nie, no chyba to nie ma chyba o czym rozmawiać nawet, tak? No wydaje mi się, że no, nawet sam Maciek i Paweł przyznali, no, że znacznie nasza mocniejsza jest, no. Wydaje mi się, że u nas nie ma po prostu takich słabych drużyn, no. Nie ma chyba u nas nikogo, no może, no nie chcę urazić, no ale chyba Bruto raczej się chyba już pożegna, prawdopodobnie my, no i kto trzeci, no zobaczymy.
Paweł dzisiaj strzelił dwie bramki. Wiemy, że brakuje mu jednej bramki. Czy obawiasz się tego?
Zobaczymy, no. Znaczy ja się nie obawiam, nie, bo to jest taki zakład bardziej koleżeński, tak, żeby się trochę pośmiać, żeby tam jakieś tym...
A możemy przypomnieć, czego dotyczy zakład?
No nie wiem, czy to się nadaje, <laughs> żeby powiedzieć tutaj wszystkim, ale tak, jest zakład, że jeszcze i trzy bramki, też jeszcze jeden zakład mam z Rafałem odnośnie Łukasza Chwai, że strzeli tam też jeść bramek i no tamtego jestem bardziej pewny.
W każdym razie jest zakład.
<laughs> Łukasza jestem bardziej pewny, że raczej nie uda mu się.
Dzięki serdeczne.
Dzięki wielkie.